Dostaję od Was masę pytań, gdzie można to kupić. Zaraz Wam powiem, ale w ogóle co to jest. To jest adapter do telefonu, który działa na Androida, iPhone'a, bez znaczenia i pozwala sterować aż 50 tysiącami urządzeń z telefonu. Podłączasz sobie to do portu ładowania i po zainstalowaniu aplikacji do tego adaptera z instrukcji będziesz mógł sterować 50 tysiącami urządzeń. Wchodzą grę w takie urządzenia jak telewizory, billboardy, głośniki, wzmacniacze do głośników, telebimy, dekodery, projektory, klimatyzacja, jest tego masa. Ale ogólnie nie to wszystko, bo testowałem ostatnio nową funkcję, którą dodano w aplikacji. Ogólnie nie licząc tych podstawowych funkcji, które są, można też odbierać i wysyłać sygnały i zapisywać je w aplikacji, stworzyć takiego pilota. I wydaje mi się, że możesz sterować praktycznie wszystkim. Ze wszystkich pilotów, z których próbowałem odebrać sygnał, właśnie to działa. I po prostu zapisywałem i wysyłałem to z telefonu, z adaptera. I właśnie ostatnio kupiłem to na TikToku, a jeżeli też chcecie to sobie kupić, to zostawię wam właśnie linka w profilu, gdzie też to kupiłem na promocji.